Dzień dobry, witam forexyestrader kropka com, jest godzina dziesiąta osiemnaście, dwudziestego trzeciego grudnia. Dzisiaj o dziesiątej trzydzieści klasycznie na funcie, e, ważniejsze i mniej istotne dane, e, oraz dużo informacji o czternastej trzydzieści na dolarze i o szesnastej godzinie, także sporo danych jednak wychodzi dzisiaj i może mieć to swoje odwzorowanie na kursach indeksów i walut. Proszę zwrócić uwagę, wczoraj wspominałem o tym, że wprawdzie to nie jest mega popyt, to prawdopodobnie powinien sobie iść spokojnie czy szybciej do przodu. I tak się rzeczywiście dzieje. Nie ma tutaj sprzedawców. I to było widoczne w tym pierwszym, em, wystrzale, breaka-, breakoucie z tego, z tego patternu, z tej formacji prostokąta, który to sobie zaczął nie agresywnie, ale w miarę stabilnie iść do przodu. Dlatego wczoraj większe było prawdopodobieństwo, że kurs dalej sobie pójdzie, zamiast przykładowo przeceni się. Po prostu nie ma tutaj sprzedawców. Kurs powoli, chociażby malutkimi świeczkami, ale idzie do przodu. Nikt nie sprzedaje indeksu, ponieważ nie ma sensu nawet wychodzić z realizacji profitu za szybko. Dlatego kurs podąża tak, a nie inaczej do góry. Przynajmniej to nam pokazuje obraz na wykresie czterogodzinnym. Jeżeli chodzi o waluty, one spadają, mimo to, że wzrost jest na indeksie, to korelacja tak jakby zanikła między indeksem a walutami chwilowo, także indeks sobie rośnie, waluty spadają. Euro niewyraźnie, wspominałem wczoraj, że jest to coś w rodzaju patternu jakby końcówki sprzedawców widoczne na czterogodzinnym wykresie, czy, czy jakiejś konsolidacji. Są to spadki regularne, bite są kolejne wsparcie opory, no tutaj ostatnie już mniej, ale, ale kurs tak spada niewyraźnie. Ale zaraz przejdziemy na wykres trzydziestominutowy, bo troszeczkę euro się rozpędziło teraz. Natomiast wyraźnie spadkowy jest funt. Tutaj widać, że jak wsparcie opory zostały przebite, to był spadek, można było zarobić. Tutaj jest też przykład transakcji, który omówimy później, jeżeli zdążę nagrać tego typu film. Także spójrzmy na wykresy trzydziestominutowe. No, przepraszam, tutaj trzeba wprowadzić to do porządku. I e, tak. Euro, proszę zwrócić uwagę, po godzinie dziewiątej dzisiaj nastąpiło uderzenie w dół. To znaczy wykres sobie rósł tutaj wieczorem i przez całą noc, po to, żeby o dziewiątej przy otwarciu giełd zaliczyć spadek. Piękny ruch notabene i na jednej, i na drugiej walucie. Proszę zobaczyć, taki szlaczek tutaj był do góry, coś w rodzaju flagi, prawda? Bardzo małe świece, bardzo wąski kanalik i nagle wybicie z niego w dół. Coś pięknego. I tutaj pokazuje ruch, tak jakby większe prawdopodobieństwo jest, że testuje właśnie ten poziom pięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt trzy od dołu i znowu spadnie i będzie można to potraktować jako mini malutki prostokąt kontynuacyjny. Natomiast teraz chwilowo jeszcze za wcześnie, żeby stuprocentowo coś takiego Orzec, ponieważ o dziesiątej trzydzieści wychodzą dane. Także za osiem minut wychodzą dane, które mogą zmienić ten obraz. Mówię o tym dlatego, żeby nie okazało się później, że kurs się wybił do góry tutaj, czy podążał gdzieś bokiem, czy dziwnie się zachowywał. Inaczej, nie w zgodzie z tym tutaj, co się dzieje aktualnie na, na wykresie. Na euro te spadki w ogóle ruch, ruchy ostatnio są mniej atrakcyjne, także bardziej interesuje mnie funt, ponieważ jest pewniejszy trend na funcie. Pewniejszy trend spadkowy. To jest to, co wczoraj się działo, kiedy już się wyrwał. Mówiłem to, kiedy wyrywał się z, już pokazuję, z flagi z rana, ale troszeczkę szybko się wyrwał przed publikacją danych. I wyrwał się ładnie, ale zostały dane opublikowane i kurs wzrósł do góry nagle. Możemy sobie to troszeczkę powiększyć. O, to jest ten moment wczoraj. Wyrwał się pięknie z flagi, ale ja mówiłem, żeby przed dziesiątą trzydzieści nie wchodzić w ten kurs, czy przed publikacją danych. I proszę zwrócić uwagę, po dziewiątej tutaj nastąpił spadek, ładnie się wyrwaliśmy z tego patternu, z tej formacji flagi, klasyczne zagranie w dół, ale o dziesiątej trzydzieści nastąpiło odbicie na y, pięćdziesiąt punktów, ponieważ dane wyszły bardzo pozytywne na funcie, musiał on wzrosnąć, ale po chwili znowu skończyły się wzrosty i to był moment do wejścia w rynek, to omawiam w przykładzie transakcji dokładnie, także jak starczy dzisiaj czasu, to pojawi się film z nowym przykładem transakcji na koncie realnym, kiedy to nastąpiło wejście w rynek w tych obszarach. Także zapraszam na również przykłady transakcji do obejrzenia, jak to wygląda w praktyce. Zapraszam również na szkolenia online. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.